Dobra, będziemy robić test z Fortnite. Zobaczymy, jak się uda. No to proste, to jest do czwórki, czyli Iron Man. To jest plecak Iron Mana. No, dobra. A no to to jest Gruta, ale ej, na razie jest bardzo łatwe. Na razie to jest Gruta, no tak. To jest Tora. To też jest proste. To jest Tora, tak? Czy Galaxy Tora to jest, no właśnie. No to jest tej. To jest, jak ona ma? Nie pamiętam, jak ona ma. Jak coś, to wiedziałam, właśnie ona, tylko zapomniałam, jak się nazywa. To jest do pani Szarek, do siódemki. A, zgadłem. O Jezu. To? To nie wiem, to do szóstki. Do żelka? A no to wiadomo, to do jedynki to jest, widzowie. To jest do jedynki. Dobra, to było proste. To jest... A, to jest do pana szóstki. To jest do szóstki, a jak... Dobra, myślałam, że już do ósemki, że do pana. To? No to oczywiście, że do pani koszykary. Tej ósemka, ósemka. O, no właśnie. Dobra, będę mówił numerkami. Aha. Piątka. Piątka, patrzcie, trafiam. Ha, ale S. Dobra, teraz coś innego. Co teraz będzie? A no to teraz to... No to trójeczka. Trójeczka, czekajcie, zrobię cięcie i zrobię kamerkę na szybko. O nie, dobra, nie. Czwórka, czaszka złota, to do Mystic. A no to do Duma to siódemka. Do Duma, do Duma łatwo. A Boże. Nie. Nie wiedziałem, zapomniałem o Travisie Scotcie. A no to łatwe. Gdzie to jest? A jedynka, jedynka. Widzowie, jedynka. O Boże, to! A piątka, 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 piątka. Tak, S. Dwójka. Dwójka S. Aha. To nie wiem, czy S jeden, jedynka. A nie, szóstka, szóstka. Szóstka. A.
To nie ma tego skina, nie wiem. Jak coś, to nie ma tego skina w grze, więc... W sensie był, ja nie patrzyłem na niego. Szóstka. Co? O dobra, jeju. Dobra, to teraz to. O nie, czekajcie, cięcie. Dobra, zrobiłem cięcie i teraz będziemy skiny chyba, tak? Czy nie? Nie, co to jest? A Groot. Groot B. Dlaczego tutaj są emotki? O nie, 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 nie. Musiałem zrobić cięcie, bo prawa autorskie. O Boże, tutaj będzie Sejso, też będę musiał, to wiadomo C. Czekajcie, zrobię cięcie, jak będzie leciało, bo muszę prawo. Dobra, zrobiłem. No, to też. A nie, no to to będzie B. Bo to jest S. To będzie B, widzowie. No. To będzie A. Chyba. Nie wiem, co to jest. Ja obstawiam na A. A tak A. A co? Czekajcie, ja nie chcę tego. Zrobimy inny challenge. Dobra, czekajcie, cięcie. Dobra, to lecimy z quizem. Widzowie. No to piątka Tony Stark. To będzie lightowe. Midas. Czekajcie, ja się napiję szybko. Nie wiem, czy zdążę. No to był Midas. To Deadpool. To będzie, widzowie, Shark. O Boże, to będzie domena Dooma. Domains Doom. No to to będzie ta Julka. To będzie dziewiątka. Ale śmieszną poduszkę dostałem. No to to jedynka, Boże, przypominam sobie te czasy piękne. Jak była ta gra kiedyś. Kilka sezonów temu. Aha, no szóstka.
Miałśniak. Kitkę. Kitek. O. No to są pistolety Deadpoola. To broń TNT. To oczywiście Tommy Gun Midasa. To supermoc Supermana. Boże, Ironmana, sorry, pomyliłam się. To? Kogo to było? A Boże, to nie było Groota. Boże, to nie było tego. Przecież to było inaczej. To jest Kitek, ale przecież inaczej wyglądał ten. To, Boże, no minigun Bruta. Brutusa. Midas. No to S, no to wysz... Ta. To, no tak, Boże. My się myli. Iron Man. A. XD. Julka to jest. Mhm. Koniec, jeszcze to. To jest Sejsą, trójka. Nie. Prawo. To jest Kitek. Jedynka. Tusi slide, czwórka. Dwójka. To jest Deadpoola emotka. To trójka, to jest tego, to emotka tej postaci z trójeczki.
No to jest... Może tę emotkę uwielbiałem. Czwóreczka oczywiście. To będzie czwórka, no. Ten below. No to jedynka, Regenate, jak skin Regenate. No. No więc. No Boże, ta emotka. Jeśli to Oskar oglądasz, to wiesz, co robiłem z Andrzejem. Pamiętasz, co z nim robiłem, więc dobrze. Pamiętasz, co z nim robiłem. To jest jedynka. To będzie jedynka. Dwójka. To dwójka. To było łatwe. O Boże, jedynka. To default. No to jest ten, czwórka. To jest, Boże, Outwist. No. Nie wiem. Może jedynka. Nie. Nie wiedziałem. To trójka. Obstawiam trójkę, bo też nie wiem. Jezu. Trójka? Nie wiem. Dwójka. A tak, trójka, dobra. Dobra, to więc koniec odcinka. Zrobiliśmy kilka testów, więc elo.